Miejsce siódme. Beta 2005 PAET, pas z kieszeniami. Prawdziwy Batman wśród elektryków. Pas narzędziowy. Wszystko pod ręką. Szczypce, śrubokręty i tester napięcia. Wchodzisz na robotę i wyglądasz jak bohater, tylko zamiast bat sygnału masz dzwoniącego klienta z zepsutą lampką. Miejsce szóste.
Beta 2112T.
Torba pusta. To propozycja dla tych, którzy już mają narzędzia, ale chcą, żeby ładnie wyglądały. W skrócie, kupujesz torbę, resztę dołożysz sam. Trochę jak w Ikei, zestaw startowy, ale śrubki musisz znaleźć w domu. Miejsce piąte.
Beta 2112 ETA.
Torba XXL. 70 narzędzi w jednej torbie. To nie torba, to mobilny Leroy Merlin. Kto ma to przy sobie, może od razu założyć własną ekipę remontową. Albo przynajmniej zaimponować sąsiadowi. Miejsce czwarte. Beta 2001 BZ24 MQ. Torba poręczna. 24 narzędzia w jednej torbie. Kompaktowe, praktyczne, bez zbędnego gadania. To taki fast food w świecie elektryków. Szybkie, skuteczne i zawsze na miejscu. A do tego izolacja do 1000 V, więc spokojnie, frytki gratis, nie porazi prądem. Miejsce trzecie. Aluminiowa Beta 2033 LVV plus Plin 980 ET B. Aluminiowa walizka? Brzmi jak James Bond, a wygląda, jakby można w nie było przenosić uran. Ale spokojnie, w środku same narzędzia. Idealne dla tych, którzy chcą wyglądać profesjonalnie, nawet jak tylko dokręcają gniazdko w bloku. Miejsce drugie. Beta 2036 TET B. Czarna elegancja. Czarna walizka, pomarańczowe detale. To nie jest zwykły zestaw, to jest Ferrari wśród narzędzi. I tak, oczywiście, wszystko w izolacji do 1000 V, bo kto nie lubi żyć.
Miejsce pierwsze.
Beta 2036 LB, walizka marzeń. Walizka tak dopchana narzędziami, że spokojnie można by nią zabić komara w promieniu 2 km. Masz tu wszystko, od śrubokrętów, przez szczypce, aż po lutownicę. Jakby MacGyver był elektrykiem, to właśnie ten zestaw by wybrał.